Wydaje nam się, że jesteśmy wolni, że nasze decyzje są naprawdę nasze, że idziemy swoją drogą, że zbudowaliśmy siebie od zera. A potem przychodzi moment, w którym czujemy, że coś nas trzyma, jak jakaś taka, nie wiem, nić, która ciągnie z tyłu serca. I nie wiemy, skąd to, nie wiemy, dlaczego to, ale czujemy, że to nie jest nasze. Energia więzi to jeden z najpotężniejszych i najbardziej subtelnych tematów w całej duchowej pracy, bo wszystko w naszym życiu zaczyna się od więzi z mamą, tatą, z rodziną, z przodkami. Jeśli te więzi nie są w przepływie, to nasza energia płynie tylko połowicznie. Czasami jest tak, że robimy wszystko, żeby być szczęśliwymi ludźmi, a jednak coś w środku nie pozwala. Jakby jakaś część nas nie miała prawa do tego szczęścia. I to właśnie jest echo energetycznych więzi. Każda relacja to jest wymiana wibracji. Nie tylko ta z partnerem, z przyjaciółką, z dzieckiem, ale też ta najstarsza, z ludźmi, którzy dali nam życie. Ich energia płynie w naszym polu, nawet jeśli fizycznie ich już tu nie ma. Rodzina to nie tylko geny. To są przekazy energetyczne, emocjonalne wzorce, pola informacji, które przenosimy nieświadomie. Kiedy dorastamy w energii lęku, to zaczynamy rezonować z lękiem. Kiedy dorastamy w energii kontroli, to uczymy się tłumić samych siebie. Kiedy dorastamy w energii braku, przyciągamy brak. I nie dlatego, że tego chcemy, tylko dlatego, że ta częstotliwość jest nam po prostu znana. I dopiero w dorosłym życiu zaczynamy rozumieć, że nasze emocje nie zawsze są nasze. Że część smutku, który czujemy, może należeć do mamy. Że część lęku, który nas zatrzymuje, może pochodzić z historii naszych przodków. I to nie znaczy, że my mamy teraz ich obwiniać. Wręcz przeciwnie. To znaczy, że czas wziąć swoje światło z powrotem. Każdy z nas jest częścią pola rodzinnego. To pole to jest zbiór wszystkich historii, emocji, przekonań, intencji, które istniały w rodzie przed nami. I choć wydaje się to abstrakcyjne, to energia pamięta. Dlatego czasami powielamy scenariusze, które nie mają sensu logicznie, ale energetycznie są kontynuacją. Ktoś powtarza wzorzec biedy, ktoś ciągle ratuje innych, ktoś nie potrafi być szczęśliwy, bo czuje lojalność wobec cierpienia, które było wcześniej.
Energia więzi działa jak taki niewidzialny kontrakt. Ja też będę cierpieć, żebyś nie była sama. Nie będę szczęśliwa, jeśli ty nie mogłaś być. Nie pójdę dalej, jeśli ty utknęłaś. I to nie są świadome decyzje. To są częstotliwości, które wibrują głęboko w polu. Ale jest też tutaj dobra wiadomość. Wszystko, co jest energią, można transformować. To się nazywa alchemia. Nie przez walkę, ale przez świadomość. Nie przez odcinanie się, absolutnie, ale przez takie ukochane uznanie. Widzę cię, dziękuję, ale teraz wybieram siebie. Ok? Bo uzdrowienie więzi to ma nie być bunt, to ma być powrót do przepływu. Kiedy przestajemy walczyć z rodzinną energią, to zaczynamy tą energię rozumieć. A gdy ją rozumiemy, to ona przestaje nas trzymać. I wtedy nasza energia wraca do nas. I czujemy, jakbyśmy po latach wreszcie stanęli na własnych nogach. Jakbyśmy pierwszy raz wzięli oddech. Nie tylko ciałem, ale duszą. Czasami ta praca zaczyna się od drobiazgu. Przebaczenie, list, rozmowa, taki symboliczny gest. Ale zawsze prowadzi do jednego, do wolności energetycznej. I to jest piękne, że kiedy my się uwalniamy, to pole rodzinne też się uzdrawia, bo wszystko jest połączone. Nasze światło wraca do źródła. Nasze przebaczenie zmienia kierunek energii w całym rodzie. Nie tylko my zyskujemy lekkość, ale zyskują ją też ci, którzy przyszli przed nami i ci, którzy przyjdą po nas, nasze dzieci, nasze wnuki. Rodzina to nie jest więzienie. To jest system energii, który pragnie harmonii. A harmonia wraca, kiedy ktoś w końcu powie: ja wybieram miłość, zamiast lojalność wobec bólu. I nie zawsze jest to łatwo zrobić. Czasami potrzeba czasu, ciszy, łez, ale to właśnie te momenty stają się alchemią duszy. Bo gdy w końcu przestajemy nieść cudze emocje, odzyskujemy swoją moc. Nasza wibracja staje się czysta, jasna, stabilna. Nie reagujemy już z miejsca rany, tylko z miejsca świadomości. I wtedy energia więzi zamienia się w energię miłości. Nie tej takiej uwięzionej, która mówi muszę, tylko tej, która mówi wybieram. I wtedy możemy spojrzeć na swoich rodziców, na przodków i nawet na trudne historie z wdzięcznością. Nie z żalem, tylko z lekkością. Dziękuję za życie, ale teraz żyję po swojemu. I w tej chwili nasze pole rozbłyska. Wibracja wolności jest najczystszą energią, jaka istnieje. To właśnie ona przyciąga obfitość, lekkość i ludzi, którzy rezonują z nami. Bo kiedy już nie niesiemy tych cudzych emocji, to mamy wreszcie miejsce na swoje szczęście.
Ok? A jeśli chcesz pogłębić temat pracy z energią i nauczyć się konkretnych praktyk uwalniania, odcinania i wracania do swojej częstotliwości, to zapraszam Cię do mojego e-booka. Światło wśród cieni to mój najnowszy e-book, przewodnik po ochronie psychoenergetycznej dla współczesnych wrażliwców. Link do e-booka znajdziesz w opisie tego podcastu. To 107 stron zajebistych rad, jak chronić się energetycznie. Czy wiesz, że Twoja obfitość jest zablokowana w Twoim łonie? Większość kobiet nauczyła się być grzeczna, ładna, empatyczna, pomagać wszystkim, nie wychylać się, tłumić swoją seksualność. A tam, w łonie, w brzuchu, w miednicy kryje się nasza prawdziwa moc, energia i obfitość. Moja medytacja Kundalini odblokowuje łono, budzi ciało i pozwala manifestować bogactwo i życie, którego naprawdę pragniesz. Kliknij link, który znajduje się w opisie tego podcastu i poczuj swoją moc. Wróć do swojej mocy. Manifestuj życie, którego pragniesz.